Robimy part 2 pakowania tego kartonu. I teraz rysuję to. I pokażę Wam narysowane już za chwilę. Już jak widzicie, narysowałem tutaj tak. Werka, Aferka, Maciek, Adrian, Aga, Ania, Łukasz, Paweł i Klaudia, czyli to jest Kitek, Betonowy Paweł, Milusia, Klaudusia, <clears throat> Muffinart, Miss Aga, Maciek. Nie, to jest Adrian Clarkson, to jest Maciek i to jest Werka Aferka. Jeszcze tutaj będzie coś. Tutaj i tutaj będziemy musieli narysować to Adidas będziemy musieli zamazać, albo po prostu to zostawimy. Teraz właśnie koloruję, więc widzimy się po kolorowaniu. Już mam pierwszą osobę gotową, czyli Werka, Aferkę. Teraz będzie Maciek, Adrian, Aga, Ania, czyli Muffinka, Łukasz, czyli Kitek, Paweł, czyli Betonowy Paweł i Milusia, Klaudusia. Mam już włosy, każdym pokolorowałem i skórę. Tutaj tylko Maćkowi jeszcze koszulkę, tylko że tego nie widać chyba. Maciek i Werka już są gotowi. Teraz zajmujemy się Adrianem. Więc widzimy się za chwilę, jak każdy już będzie gotowy. A więc tak, tutaj tak wygląda. Z boku jest tak. Who's your daddy? To jest tak. Aha. Tutaj jest tak. A tu tak. I teraz będziemy wypełniać środek. I tutaj namalujemy zwierzęta ich. A tutaj przedzielimy to na 4 połowy. No więc musimy się zabrać do roboty, jak to tutaj wszystko namaluję. Pokażę Wam. I tutaj jeszcze wkleję te ścianki. No to widzimy się zaraz. I chciałem Wam pokazać już, że tu dodałem już kilka rzeczy. Tutaj jest ten Milusia Klaudusia, Muffinart, to jeszcze jest Betonowy Paweł, tutaj jeszcze Kitek, tutaj Miss Aga i Adrian, a tutaj Werka, Aferka i Maciek. <clears throat> Jeszcze do tych dwóch boksów, bo tutaj jedną rzecz jeszcze dodam niedługo. Do tych dwóch boksów jeszcze muszę coś dodać. <clears throat> Part 3 niedługo musi być, bo jak widzę, no to już jest bardzo mało czasu. Więc part 3 za chwileczkę. Bajo.